Witam wszystkim. <clears throat> Witam wszystkim po spacerze wolnego człowieka podczas Marszu Niepodległości, gdzie nie było policji, <laughs> nie było prowokatorów, nie było faszystów, nie było sodomitów, nikogo nie było. Bali się wszyscy przyjść. Policji, policja nad Wiśle pływała, latała helikopterami. Pora na Aleksandra Alochina. Alochin gra z nowym człowiek, z wolnym człowiekiem też, nowym, z nowym pieskiem, tam tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, jeden ze słynnych dwóch turniejów opisanych przez niego w książce. Proszę bardzo, Alochin biały i to sobie gra jak człowiek. Gambit centralny. No pięknie ten Alochin. Pięknie ten Alochin, gambit centralny z wolnym człowiekiem. Proszę. I hop. Albo duński. Do tego nie... D pięć. Niektóry nigdy nie wiem, ten chyba jest pół, jeden północny, jeden duński, a debiut centralny. A to takie pomylenie. Wziął i wziął. I proszę, i nie bał się izolaczka. I pan Szachutek. I pan Mamutek. I pan Szachuś. Pozycja jak w obronie skandynawskiej, taka, taka sobie. Goniec E dwa. Roszada. Roszada. Jak widzimy, białe mają izolowanego piona. Pionę przed, pole przed izolowanym pionem jest słabe. Muszę pić rozgrzewającą herbatę, bo zimno było. Naprawdę było zimno. Chociaż atmosfera była gorąca. Węgrzy śpiewali, życzenia dla Discovery też były. Nic to. Patriotycznie było, więc tutaj patriotycznie proszę wolnego człowieka. Goniec bije C trzy. No nie, nie, proszę Państwa, no nie oddaje się gońca za konisia. I teraz izolowany pion zamienił się w izolowane pionków. Uwaga, moderniści. Z Szypowem na czele, wy tego nie znacie. To jest izolowana para pionków. To jest izolowana para pionków. To jest izolowana para pionków. Oczywiście, gdy nie ma piona C siedem. B sześć. A to, te dwa, to są wiszące piony. Oczywiście, gdy nie ma piona C siedem. Tu zwracam uwagę, że to są wiszące piony bez piona C siedem, a tam była izolowana, ale moderniści z Szypowem tego nie wiedzą. A jak mawiał nasz wielki rodak, upłynął wiek złoty, trzeba się uczyć.
Cały czas konkurs otwarty. Kto to powiedział? Koń się cofnął i koniś wszedł na punkt. No pozycja jest taka, no, no nie jest wygrana. Nawet nie jest dużo lepsza. Goniec B dwa, ale goniec tu strzela na króla. Proszę bardzo, ten goniec strzela na króla i proszę to sobie zapamiętać. To jest najsłabszy punkt G siedem. I on oczywiście jest czarny. Czarny. O. O, ale go oznaczyłem, proszę. Nie widzieliście, że tak umiem, a ja wszystko umiem. Nie, nie, nie. C sześć. O, goniec F trzy. W ucho i ofiarka piona. Oczywiście ofiarka w cudzysłowie, tam nie wolno bić, bo wisi tam. Mówimy o takim pionku, że jest związany. I proszę, proszę, idzie na G pięć, no idzie na te czarne pola. Ja mówiłem, oddał żywiciela, jedyne, jedynego żywiciela rodziny, wieża B osiem. I hop! I hetman patrzy tu. I goniec zza pełnego winkla patrzy tu. I tylko koniś chce odskoczyć. Ten koniś chce odskoczyć. No, przesłonił, przesłonił na moment punkt G sześć, ale to proszę, hop. No wziął, no nie jest to dobra wymiana. Chcę zwrócić uwagę, że wymienia się te wieże, które znikają z szachownicy. Z szachownicy znika ta wieża i ta. Pozostaje ta i ta, czyli ta wymiana jest korzystna dla białych. I wziął pionka. No wziął. Wziął pionka drugiego, jak policzymy, czarny ma dwa pionki więcej. I teraz przyszła pora zakombinować jak Aleksander Alochin, proszę bardzo. Mm. Ale mnie to rozgrzewa. Miód, cytryna, goździki, cynamon, imbir i czarna, czarna herbata. Będę tak siedział i komentował, że jakiś turniej zagram. Hop! I hop! I kombinujemy jak Aleksander Alochin. Kombinujemy aż do mata. Hmm.
No, pan Szachuś to było łatwe. I jeszcze raz kombinujemy jak Aleksander Alochin. Hop! Hmm. Wszyscy widzą, że on tutaj szachnął. Nie można iść. Pan Maciuś. Nie można pionem. Zasłania króla, trzeba hetmanem. Jeszcze raz kombinujemy jak Alochin. Hop. Sam cynamon mi został z imbirem. Muszę go dopić. Widzą. No huknął. I ostatnia kombinacja w stylu Aleksandra Alochina. Proszę bardzo. No to, to łatwe było. Proszę, jaki piękny Maciuś. Wieża nie gra, a wszystko przez czarnopolowego gońca. Ach, ten Alochin, ach, ten Alochin. Dziękuję.